Hej, już jest nowa gazetka Dealz, dostępna od czwartku 20 listopada do środy 26 listopada. Zapraszam na przegląd. Od czwartku do soboty czekolada Milka w cenie 8 zł przy zakupie dwóch sztuk. Od czwartku do soboty markizy Oreo 2 plus 1 gratis. Od czwartku do soboty napój Capri Sun drugi produkt 53% taniej. Big Deal, napój gazowany Fanta jedyne 6 zł. Napój Chai Tea w cenie 3 zł, przy zakupie 3 sztuk.
Wszystkie gazetki promocyjne w Twoim telefonie. Moja Gazetka. Kupuj mądrze.
Sznur mikroLED z koralikami w supercenie 6 zł oraz lampki LED jedyne 8 zł. Szklana bombka jedyne 5 zł przy zakupie 3 sztuk oraz szklane ozdoby 3 pak jedyne 20 zł. 50 sztuk bombek za jedyne 30 zł. Zabawkowe supergwiazdy, kolejka w atrakcyjnej cenie 40 zł. Serwetki z nadrukiem jedyne 4 zł, czapki mikołajkowe oraz skrzaty dekoracyjne w supercenie 5 zł. Czekoladowa figurka jedyne 10 zł przy zakupie dwóch sztuk. Czekoladki Kinder w supercenie 8 zł przy zakupie dwóch produktów. Posypki cukrowe, drugi produkt 50% taniej, miksuj dowolnie. Mata silikonowa w cenie 20 zł oraz forma do pieczenia tarty jedyne 15 zł. Pamiętaj, jeśli chcesz być na bieżąco z najnowszymi promocjami, to koniecznie zaobserwuj nasz kanał, a nie ominie Cię żadna korzystna oferta.